Nie do zobaczenia.
Olechowski, Płażyński i Tusk podpisali deklarację programową Platformy Obywatelskiej.
W hali Oliwii w Gdańsku są reporterki Radia ZET Katarzyna Piotrowska i Maria Stepan. Zapowiadał Maciej Płażyński, że to dzisiejsze spotkanie to bój o całą Polskę. Ile osób zjawiło się w hali Oliwii?
Polski Dom Wielkiego Brata już stoi.
W tym domu dwunastka chętnych już od marca będzie przez 100 dni żyła odcięta od świata, z tym, że to odcięcie działać będzie tylko w jedną stronę, bo wszystko, czy prawie wszystko, co będzie się działo w życiu tych ludzi, będzie można oglądać w telewizji i w internecie, bo taki jest właśnie sens programu Big Brother. Kończą się przygotowania do jego polskiej wersji. Pamiętacie taki plakat Andrzeja Pągowskiego, że papierosy są do D? No właśnie, o rzucaniu palenia w Nie do zobaczenia już za kilka minut.
Radio ZET kończy dziś 20 lat. 10 lat przepracował w nim Rafał Domański, wybitny dziennikarz, autor wielu programów, korespondent, człowiek, który miał w redakcji ogromny posłuch, był zagorzałym kibicem Legii. Rafała wśród nas dzisiaj nie ma. Zmarł tragicznie 22 lutego 2001 roku, a dziś wspominają go przyjaciele z Radia ZET.
On miał coś takiego w sobie, że zarażał pasją do pracy.
Był w ogóle perfekcjonistą przecież, prawda?
I dlatego chciało się z nim pracować.
Dla mnie absolutnie pozostanie mentorem na zawsze. To też był, tak jak dla Karoliny, nauczyciel radia, bo to też dla mnie pierwsza praca w radiu. Wszystkiego uczyłam się od niego.
Jeszcze on miał niebywały warsztat, znał kilka języków. Leci do studia, patrzy, a tam nic się nie wydrukowało. Pamiętasz, że słynny jego dziennik, kiedy on z głowy walnął te 10 informacji z cytatami, no ze wszystkim, nie mając nic przed sobą. Znaczy zapamiętał po prostu ten dziennik, który sobie pisał wcześniej. I pamiętam, że on wyszedł i wtedy były oklaski. Wszyscy stali i owacja na stojąco, że dał sobie radę.
Owacja na stojąco.
Raport specjalny.
Nie masz pojęcia, co dzieje się w twoim mieście, kiedy ty już śpisz.
No ja z nim byłem w Prizrenie w momencie, kiedy Serbowie przeszli do ofensywy, cofując się z Kosowa. Zaatakowali w tą noc, kiedy myśmy byli w środku. I to był taki moment, że Rafał się bał. Powiedział mi, boję się, że nas zastrzelą. Po czym nalał raki i rozmawialiśmy dalej z tymi Albańczykami.
Raz, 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 raz. Stoimy tutaj przed brytyjskim czołgiem. Co pan czuje, jak pan patrzy na tych tutaj?
Myślę, że jest już wolno Kosowo.
Ja pamiętam ciebie na korytarzu prawie bijącego się z Rafałem o piłkę nożną.
On był za Legią, ja byłem za Widzewem.
Słowo Łódź, Tomku, była zakazana w ogóle. Nie mów Łódź, mówił Rafał.
Legia rządzi.
Rafał nie tylko kibicował, ale grał. I raz, no nie wiem, coś tam się zakotłowało, on się wywrócił. No ale jak się Rafał wywraca, to ta hala, w której jest, zatrzęsła się po prostu. I ja ryknąłem śmiechem w takiej absolutnej ciszy. Wstał i w takiej ciszy zaczął kroczyć jak taki mastodont w moim kierunku. A to była taka ława długa, na której ja siedziałem na samym końcu. I pamiętam, że on usiadł na drugim i ta ława się tak postawiła i ja jak na takiej kreskówce tak Zjechałem i się tak obiłem o niego.
Im dłużej się o nim myśli i rozmawia, tym więcej przychodzi anegdot, historii, zdarzeń i pozytywnych emocji.
Nie do zobaczenia.
Następny magazyn Nie do zobaczenia będzie oczywiście w poniedziałek po 4:00, z tym, że w innym składzie, bo obok Izy Sobczak zasiądzie Andrzej Kocjan. A Rafał Domański, czyli ja, dziękuję słuchaczom Radia ZET za 10 wspólnych lat.